Zadanie pierwsze. Jest to całościowa powtórka z działu sole. Jeśli oglądniecie ten filmik do końca, to na pewno będziecie dobrze przygotowani na ten sprawdzian. Oprócz tego w prawym górnym rogu będą pojawiały się filmy z teorii do każdego z tych tematów. Do każdego z tych tematów także powstały osobno filmiki z osobnymi zadaniami, także zachęcam, jeśli chcecie konkretny temat bardziej poćwiczyć. Napisz nazwy soli o podanych wzorach sumarycznych oraz wzory sumaryczne soli o podanych nazwach. No to najpierw mamy C U trzy P O cztery dwa razy wzięte. No to sole, jak przypominam, dzielimy na sole kwasów tlenowych i beztlenowych, no czyli te, które mają tlen i te, które nie mają tlenu. Te, które mają tlen, dodajemy końcówkę an. Tutaj widzimy, że mamy P O cztery, no to od kwasu fosforowego pięć, kwasy musicie umieć, czyli to będzie fosforan, tak? Bo kwas fosforowy pięć z końcówką an to fosforan pięć, no bo kwas fosforowy pięć to fosforan pięć, no i miedzi, trochę za mało miejsca sobie tutaj zostawiłem, dwa. Dlaczego dwa? Skąd ta dwójka? No bo tutaj jakby uzgadnianie idzie zawsze na krzyż, czyli miedź musi być dwuwartościowa, ponieważ za fosforanem stoi dwójka. Następnie mamy F E B R trzy. No to jest to sól kwasu beztlenowego, a więc wtedy dodajemy końcówkę E K. Czyli tutaj będzie B R to od kwasu bromowodorowego, czyli będzie w takim razie bromek i następnie żelaza. Żelazo leży w grupie pobocznej, a więc musimy podać jego wartościowość. Znowu z reguły krzyża. Żelazo jest trójwartościowe, ponieważ za bromem stoi trójka, a więc będzie bromek żelaza trzy. Następnie mamy M G S O cztery, no to S O cztery jest od kwasu siarkowego sześć, czyli będzie to siarczan sześć magnezu. Magnez leży w grupie głównej, w grupie drugiej dokładnie, więc zawsze jest dwuwartościowy, nie musimy pisać wartościowości. I Z N C L dwa, no to kwas beztlenowy, czyli będzie to chlorek cynku. Tutaj oczywiście możecie dopisać chlorek cynku dwa, ale nie jest to wymagane, no bo cynk jest zawsze dwuwartościowy. Teraz idziemy na odwrót, czyli siarczek srebra jeden. No to idziemy od tyłu, czyli srebro to jest A G, srebra jeden, czyli to srebro jest jednowartościowe i siarczek. Siarczek od kwasu siarkowodorowego, czyli H dwa S, a więc resztą kwasową jest S. Bo przypominam, że sole składają się z metalu i reszty kwasowej. Mamy wzór kwasu H dwa S, czyli tam są dwa wodory, A więc ta siarka jest dwuwartościowa, więc z reguły krzyża będzie A G dwa S. Następnie mamy węglan żelaza dwa. No to najpierw mamy żelazo, potem węglan to od kwasu węglowego H dwa C O trzy. Żelazo, jak nazwa wskazuje, jest dwuwartościowe. Kwas węglowy to jest H dwa C O trzy, więc mamy tam dwa atomy wodoru, więc reszta kwasowa jest dwuwartościowa, czyli te dwójki się tak jakby skracają, czyli nie piszemy nic. Następnie mamy azotan pięć potasu. No to potas i azotan pięć jest od kwasu azotowego pięć, czyli H N O trzy, więc resztą kwasową jest N O trzy. I teraz wartościowości. Zawsze piszcie sobie te wartościowości, żeby dobrze robić te zadania. Potas leży w pierwszej grupie, więc jest jednowartościowy. N O trzy, no to kwas jest H N O trzy, jeden atom wodoru, więc jednowartościowe, a więc z reguły krzyża nic nie piszemy. Następnie mamy fosforan pięć żelaza trzy, no to znowu od tyłu mamy żelazo i fosforan pięć to od kwasu fosforowego pięć, czyli H trzy P O cztery, a więc jest P O cztery, no i żelaza trzy, a więc żelazo jest trójwartościowe i H trzy P O cztery, więc trzy atomy wodoru, więc trójwartościowe. Wartościowości się znoszą, czyli nic nie piszemy w indeksach. Zadanie drugie. Uzupełnij poniższe zdanie tak, aby powstała poprawna informacja. Wybierz jedno określenie spośród podanych w każdym nawiasie. Dysocjacja elektrolityczna soli polega na rozpadzie kryształów soli na kationy. No i tutaj się przyda nam ten wzór ogólny soli, który miał postać M R. M to był metal lub ten kation amonu N H cztery plus, a R to była reszta kwasowa. Metale są zawsze na plusie, a skoro są na plusie, to są kationami, więc będą kationy metali i aniony reszt kwasowych. Wyjątkiem jest tutaj kation amonu, który jest N H cztery plus i to nie jest metal. Dysocjacji ulegają sole dobrze rozpuszczalne w wodzie, o czym zawsze podkreślam, że przed napisaniem równania dysocjacji elektrolitycznej soli zawsze popatrzcie do tej tabeli rozpuszczalności, czy dana sól się rozpuszcza. Jeśli się rozpuszcza, dysocjację piszemy, jeśli się nie rozpuszcza, nie piszemy. Zadanie trzecie. Właśnie teraz jest ta dysocjacja i mamy rozpisać równanie dysocjacji elektrolitycznej tej soli. No to najpierw oczywiście sprawdzamy, czy się rozpuszcza ta pierwsza sól. Azotany pięć zawsze się rozpuszczają, no to następnym krokiem jest rozpisanie tej dysocjacji. No to najpierw polecam napisać sobie same pierwiastki, czyli tutaj będzie Fe, a tutaj będzie N O trzy.
Następnie ustalić wartościowości. Żelazo tutaj jest trójwartościowe, z reguły krzyża, ta trójka tutaj stoi, a N O trzy od kwasu, czyli H N O trzy, a więc jednowartościowe. Tak samo będzie po tej dysocjacji, czyli tutaj trójka, tutaj jedynka. No i teraz tylu ilu jest wartościowe, tyle piszecie. Metal, jak przed chwilą napisaliśmy, jest zawsze plus, czyli jest kationem, natomiast reszta kwasowa jest zawsze minus, czyli jest anionem. I tylu ilu jest wartościowe, tyle jest plusów lub minusów. I ostatnia rzecz, czyli indeksy. Przy żelazie nie stoi nic, a więc tutaj będzie jedynka, nie musimy jej pisać, ale możemy. I za nawiasem stoi trójka, a więc mamy trzy reszty kwasowe. Pamiętajcie, żeby mi tutaj nie pisać trzy N O minus, gdyby było, na przykład, nie wiem, przy o dysocjacji takiej soli, to nie piszcie mi K plus trzy N O minus, tylko N O trzy minus, tu K plus oczywiście. Dlaczego tak jest? A tutaj wyciągamy? Bo to by musiało być wzięte w nawiasy na przykład dwa razy, ok? Stąd jakby jest to wyciągnięcie. Jeżeli coś jest tak jak było w kwasie, czyli na przykład H trzy P O cztery, to to P O cztery zawsze będzie jako ta jedna całość. Dopiero gdyby to było wzięte w nawiasy, to wtedy można by było wyciągnąć to przed. Taki właśnie przykład mamy tutaj. Mamy trzy Na plus plus P O cztery. No to najpierw składamy pierwiastki, tak samo to robimy, gdy piszemy równanie dysocjacji. I teraz widzimy, że mamy trzy i teraz wartościowości. Mamy jeden plus, a więc to jest jednowartościowe. Tutaj mamy trzy minusy, a więc jest to trójwartościowe. No to z reguły krzyża tutaj dajemy trójkę i wszystko się zgadza. Taka złota rada, te plusy, minusy macie właśnie w tej tabeli rozpuszczalności. Tam macie kationy, aniony, tam również możecie patrzeć. Tylko uważajcie, jak na przykład jest żelazo i ono jest dwa plus i trzy plus, no to musicie popatrzeć jednak do tego wzoru, żeby napisać dobry plus. No bo tutaj widzimy, że jest trójka za, no to będzie trzy plus, ok? Mam nadzieję, że to jest jasne. Zadanie czwarte. Napisz równania reakcji chemicznych otrzymywania soli o podanych nazwach metodą zobojętniania. Zastosuj zapisy cząsteczkowy, jonowy i skrócony jonowy. No to zaczniemy od chlorku wapnia. Najpierw rozpiszemy sobie jego wzór, czyli chlorek wapnia to jest C A C L. I teraz wapń jest dwuwartościowy, ponieważ leży w drugiej grupie. Chlor jest jednowartościowy, ponieważ kwas to jest H C L, więc z reguły krzyża to jest C A C L dwa. Przypomnijmy sobie tę metodę zobojętniania, jest ona tą jedną z najważniejszych. Jest to kwas plus zasada, czyli coś kwasowego plus coś zasadowego, daje nam coś pośrodku, czyli sól i wodę. No to jak już wiemy, że tutaj jest woda, no to dopisujemy sobie wodę. No i teraz zasada, czyli wodorotlenek, to jest zawsze od metalu, czyli tutaj mamy C A I dopisujemy O H. Teraz wapń jest dwuwartościowy, bo leży w drugiej grupie, a O H jest zawsze jedno. No to z reguły krzyża nie tutaj dwójka, bo to by znaczyło, że mamy dwa wodory, a ja chcę mieć dwa O H, więc dwójka za tym w nawiasach. Plus, teraz kwas, resztę kwasową mamy C L, więc kwasem będzie H C L. No i uzgadniamy. Teraz zaczynamy zawsze od metali. Po lewej stronie mamy jeden wapń, po prawej również jeden. Po lewej stronie mamy jedno C L, ale po prawej stronie mamy dwa C L, więc dajemy przed H C L dwójkę. Teraz po lewej stronie mamy dwa atomy wodoru plus dwa atomy wodoru, no to tutaj dajemy też dwójkę i wszystko się zgadza. Teraz zapis jonowy. No to rozpisujemy to po prostu na jony, czyli C A O H dwa razy wzięte, no to będzie C A, to jest dwuwartościowe, więc dwa plus, tak samo działa jak przy dysocjacji soli czy kwasów, plus to O H jest dwa razy wzięte, więc będzie dwa, O H jednowartościowe, więc jeden minus. Następnie mamy dysocjację kwasu, no to będzie dwa H plus, patrzcie na to, co stoi przed tymi związkami, plus dwa C L minus. Następnie tu jest dysocjacja soli, C A dwa plus, bo jest dwuwartościowy i nic nie stoi za, więc tutaj nie ma żadnej jakiejś dwójki czy coś w tym stylu, plus dwa, ponieważ za chlorem stoi dwójka, C L minus. Powinienem jeszcze sprawdzić, czy to się rozpuszcza, no ale to się rozpuszcza, więc wszystkie chlorki się rozpuszczają, ale zawsze sprawdzajcie, naprawdę, bo ktoś was może zrobić w konia. No i jeszcze dwa H dwa O, nigdy nie rozpisujemy wody, to jest zapis jonowy. Zapis jonowy skrócony to po prostu skracamy te jony, które się powtarzają. Kolejna rada, patrzcie zawsze, czy skracacie te same ilości. Czy jak tutaj skróciliście C A dwa plus, to czy tutaj skracacie na pewno C A dwa plus, a nie na przykład, nie wiem, dwa C A dwa plus. Czy tu jest dwójka, a tu na przykład jedynka. Zawsze skracajcie te same ilości. Jeżeli są inne, to znaczy, że albo nie uzgodniliście, albo coś źle uzgodniliście. No i przepisujemy. Zapis jonowy skrócony, już nie będę tego przepisywał, to jest po prostu przepisanie tego, co zostało. Możemy skrócić ewentualnie te dwójki jeszcze i będzie O H minus plus H plus daje nam H dwa O. I zawsze to wam powinno wyjść w reakcji zobojętniania. Teraz podpunkt B. Otrzymujemy siarczan sześć potasu, czyli potas i siarczan sześć to od kwasu siarkowego sześć, który miał wzór H dwa S O cztery. Więc tutaj dajemy sobie S O cztery, H dwa S O cztery, więc to jest dwuwartościowe. Potas jest jednowartościowy, ponieważ leży w drugiej grupie. No i z reguły krzyża tutaj idzie dwójka. No i jeszcze Dopisujemy wodę, skoro to jest metoda zobojętniania. No i teraz wodorotlenek, no to od metalu. Potas leży w pierwszej grupie jednowartościowy, O H jest zawsze jednowartościowe, plus teraz S O cztery, no to kwas to jest H dwa S O cztery. No i co nam zostało? Uzgodnić. Zawsze pamiętajcie o uzgadnianiu. Zaczynamy od metali, po prawej mamy dwa atomy potasu, po lewej stronie trzeba dać dwójkę przed K O H. Teraz atomy wodoru, mamy dwa od K O H i dwa od H dwa S O cztery, więc tutaj dajemy dwójkę i wszystko się zgadza. Teraz zapis jonowy, to mamy dwa K plus plus dwa O H minus. Pamiętajcie, że ta dwójka jak stoi przed całym, to tyczy się i jednego, i drugiego. Plus dwa H plus plus S O cztery dwa minus. I po prawej mamy dwa K plus plus S O cztery dwa minus plus dwa H dwa O. Skracamy to, co się powtarza. Pamiętajcie, żeby sprawdzić, czy w tych samych ilościach. I tu te dwójki również możemy skrócić i przepisujemy, czyli dla tych dwóch reakcji przepisujemy to, co się powtarza, czyli H plus plus O H minus daje nam H dwa O. I w reakcji zobojętniania zawsze powinien Wam taki właśnie zapis jonowy skrócony powstać. Przeprowadzono doświadczenie chemiczne, w którym do roztworu zasady z dodatkiem roztworu fenoloftaleiny dodawano roztwór pewnej soli aż do momentu odbarwienia wskaźnika. Dokończ zdanie, wybierz odpowiedź A lub B i jej uzasadnienie jeden albo dwa. Substancjami użytymi w doświadczeniu chemicznym mogły być, no to oczywiście tutaj będzie podpunkt A. Odbarwienie fenoloftaleiny wskazuje na to, że zasada została zobojętniana w wyniku dodania kwasu. No i tak też się dzieje. Pamiętacie jeszcze zapis skrócony? H plus plus O H minus, czyli kwasowe plus zasadowe daje nam obojętne, czyli wodę. A fenoloftaleina to jest wskaźnik zasadowy, czyli w środowisku zasadowym on jest malinowy, ona jest malinowa, natomiast w środowisku obojętnym, czyli jeśli zostanie zobojętnione przez kwas, robi się właśnie bezbarwna, czyli woda. Zadanie szóste. Przeprowadzono doświadczenie chemiczne przedstawione na schemacie. Podaj numery probówek, w których zaszły reakcje chemiczne. Odpowiedź uzasadnij, napisz odpowiednie równania reakcji chemicznych. No to to jest również taka jedna ze sztandarowych metod, czyli metal plus kwas daje nam sól plus wodór, czyli po prostu ten metal wypiera nam ten wodór z tego kwasu, tylko uwaga, metal musi być aktywniejszy od wodoru. Tutaj musicie mieć do dyspozycji szereg aktywności wybranych metali lub informację, że ten metal jest akurat aktywniejszy czy nie.
No to sprawdzamy. Srebro oczywiście jest mniej aktywne od wodoru. Czemu mówię oczywiście? Bo pierwiastki z grup pobocznych, one zwykle są mniej aktywne od wodoru. Aktywniejsze zazwyczaj są pierwiastki pierwszej i drugiej grupy. No to magnez i potas są właśnie takiej pierwszej i drugiej grupy. Miedź również nie jest ani pierwszej, ani drugiej grupy. No to piszemy sobie tę reakcję. M G plus H dwa S O cztery. No i otrzymujemy sól, czyli M G S O cztery. Magnez jest dwuwartościowy. S O cztery od H dwa S O cztery też jest S O cztery od H dwa S O cztery również jest dwuwartościowe, więc tutaj nic nie uzgadniamy, żadnych współczynników przy indeksach dolnych, plus wodór. Możemy tę strzałkę napisać, nie musimy. No i tutaj jest już w sumie wszystko uzgodnione. Następna reakcja to jest potas plus kwas siarkowodorowy. No to otrzymujemy tutaj K i S plus wodór. Potas jest jednowartościowy, ponieważ leży w pierwszej grupie. Siarka jest dwuwartościowa, no bo jest H dwa S, czyli z reguły krzyża jest K dwa S. Pamiętajcie, żeby jeszcze uzgodnić, więc tutaj dajemy dwójkę. Zadanie siódme. Przeprowadzono następujące doświadczenie chemiczne. Do probówek jeden i dwa wlano wodny roztwór chlorku magnezu, a następnie dodano wodne roztwory soli. Do probówek pierwszej węglanu potasu, do probówki drugiej siarczku potasu. Zaobserwowano, że strącił się osad. Uzupełnij poniższe zdanie tak, aby powstała poprawna informacja. Wybierz jeden numer probówki spośród podanych w nawiasie, napisz odpowiednie równanie reakcji chemicznych, stosując zapisy cząsteczkowy, jonowy i skrócony jonowy. No to tak, chlorek magnezu to jest M G C L dwa. My mamy węglan potasu, czyli plus K dwa C O trzy i plus siarczek potasu, czyli K dwa S. No to zobaczmy, co za sole by nam tutaj powstały. Powstałoby M G C O trzy i M G S oraz w obu przypadkach K C L. No to K C L jest rozpuszczalne, M G S jest rozpuszczalne, M G C O trzy natomiast nie jest rozpuszczalne, więc to w tej probówce strąci się osad, czyli w probówce, w której jest właśnie to K dwa C O trzy, czyli w probówce pierwszej. No i napiszmy sobie reakcję, czyli M G C L dwa plus K dwa C O trzy. No i co tutaj otrzymamy? Otrzymamy M G C O trzy. To jest dwuwartościowe, to jest dwuwartościowe, bo jest H dwa C O trzy plus K C L. To jest jedno, to jest jedno. No i tutaj uzgadniamy, tutaj trzeba dać po prostu dwójkę. No i teraz zapis jonowy, tu będzie M G dwa plus plus dwa C L minus plus dwa K plus plus C O trzy, dwa minus. Daje nam to M G C O trzy. Uwaga, to co jest nierozpuszczalne, tego nie rozpisujemy. Plus dwa K plus plus dwa C L minus. Pamiętajcie, że jak coś stoi przed, to musicie dać to do każdego jonu. No i skraca nam się, pamiętajcie, czy w tych samych ilościach. No i zapis jonowy skrócony to jest po prostu przepisanie tego, co się nam powtarza. No i prowadzi to do powstania tego osadu. I ostatnie zadanie, zadanie ósme. Człowiek wykrywa słony smak soli kuchennej w jej wodnym roztworze już przy zawartości pół grama soli na jeden litr wody. Oblicz w unitach masę chlorku sodu, który musiał znajdować się w szklance zawierającej dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, aby można było wyczuć słony smak. Zapisz obliczenia. No dobra, czyli żeby wyczuć, musimy mieć pół grama soli na jeden litr wody. No to w takim razie objętość wody to mamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czyli zero przecinek dwadzieścia pięć litra. W takim razie, jeżeli musi być pół grama na jeden litr wody, no to jeżeli mamy zero przecinek dwadzieścia pięć, no to nasza kochana proporcja to x to jest zero przecinek dwadzieścia pięć razy pół, no i przez to jeden, ale jedynki nie piszemy, no to dwadzieścia pięć setnych razy pół to jest zero przecinek sto dwadzieścia pięć gramów, czyli tyle chlorku musimy mieć. No bo skoro w jednym litrze mamy pół grama soli, wtedy wyczujemy, no to jeżeli mamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów, no to sprawdzamy, ile tej soli, tak? Czyli na krzyż, no i stąd nam wychodzi właśnie taka liczba. Jeśli któregoś z tych omawianych tutaj tematów nie rozumiecie, na końcowych kartach jeszcze link do całej playlisty z, z każdymi tematami, w których bardzo dokładnie i powoli wszystko omawiam. Tutaj leciałem takim troszkę przyspieszonym tempem, żebyście sprawdzili, czy na pewno wszystko rozumiecie. No to to tyle na dziś, trzymajcie się ciepło, cześć.